Siema, 1 2 1 w dzisiejszym odcinku ogólnie kupimy sobie Brawl Passa tego płatnego. Oczywiście no ogólnie nie mogę go kupić z kodem VCR, bo już to mówiłem w poprzednim odcinku. Ogólnie no, że VCR stracił kod i w ogóle, więc niestety nie mogę kupić tego Brawl Passa z kodem VCR. No i zrobię sobie dzisiaj też również opening, odblokujemy Poco Star, Mega Box, tutaj jest to gold, tutaj jakieś skrzynki z tamtego, Pinpaka nie, bo zrobię osobny odcinek z Pinpaka. Właśnie <laughs> chyba wiecie, że kupuję głównie ten Brawl Pass dla Colette. No trochę mi szkoda tych gemików, no ale no ten Brawl Pass w tym sezonie jest bardzo fajny po prostu. Dobra, więc niedawno w poprzednim odcinku kupiłem sobie ofertę, w której było sporo gemów, sporo golda, więc zapraszam też Was na poprzedni odcinek. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dobra. Czy kupić? W sensie ja też chciałem sobie Mortisa kupić, ale oczywiście mi nie starczy, jak już to kupię. Na Mortisa ani na żadną praktycznie postać, ani no może na jakiegoś skina. Sprawdźmy obecne szanse nasze na jakąś postać, tak szybko, bo jest też opening. Jakie mam tutaj szanse na legendarnego, dobra. No takie średnie, trochę małe, ale dobra, nieważne. Możecie też wejść do mojego klubu, jest 1000 pucharków. Dobra. Trochę mi szkoda, ale 3, 2, 1. Uwaga, 3, 2, 1. Dobra, kupuję. Kupuję ten screenek. O nie, nie udało się zrobić zrzutu. Dobra. Odblokowujemy sobie nowego skinka. Jak już ten to. Dobra. Poco Star. Fajny skinek, naprawdę przyda się do grania. Już sobie go ustawmy. Gdzie jest ten Poco? Tutaj. Już na moim koncie.
No i co, wybierzmy go sobie, zaraz zagramy sobie, zaraz sobie nim zagramy. No i co? Mega box, big boxa może najpierw tutaj z tej, oby coś się trafiło. Jakaś postać ogólnie w sensie wolałbym Mortisa, bo i tak Colette zdobędę, nawet jeśli on nie trafi. El Primo, Tara, Kiełek. Okej, weźmy sobie Golda. Sorki tam za hałasy, ogólnie <laughs> duże hałasy. Dobra, teraz szybko jeszcze z tymi big boxami stąd. Dobra, Jackie. Big box. Kolejny szybko lecimy. Dynamite. Aha, to jeszcze mała skrzyneczka. Wielka. Dobra, go, to jeszcze monetki. Big box. No i tutaj nic. Może coś w tych megaboxach, może tylko została, aha, jeszcze to gold. Może najpierw od tego zwykłego tutaj, oby była szóstka. 3, 2, 1. Piątka niestety. Piper, Penny, Nani. No. No dobra. Ostatni megaboxik. Zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, a ja otwieram megaboxa. Dobra. Wy kliknijcie łapkę w górę, ja klikam w megaboxa i aby tu się coś trafiło. Takie małe polowanie na jakąś postać. No i nie wiem, czy sobie zasłonić liczbę, tak jak w ostatnim odcinku. No dobra, zrobię to, zasłonię sobie liczbę. No i zobaczymy. Policzę kliknięcia. Dobra, gości chyba liczy też jako... Uwaga, dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest jeszcze coś jednego. Uwaga! Oby to była postać. Proszę, żeby to była postać. Może to być też gadżet? Była postać? No dobra, gadżecik do Leona. Też spoko. No dobra. I tak na następny odcinek. No dobra, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pa!